Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z wrap-upem z dwóch ostatnich miesięcy, czyli za podsumowanie to będzie czerwca i maja. I to będzie bardzo długi filmik, także przygotujcie się na to i e, postaram się zrobić to jak najszybciej, ale tych książek jest bardzo dużo, ponieważ w czerwcu przeczytałam najwięcej książek w ogóle ever. To był mój najlepszy czytelniczo miesiąc kiedykolwiek, bo przeczytałam trzydzieści jeden książek, a w maju przeczytałam ich dziewięć. Także łącznie daje to czterdzieści książek, które mam Wam do pokazania w dzisiejszym filmie. Także co, bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was do oglądania. Wydaje mi się, że od lipca będę musiała przestawić się na nagrywanie wrap-upów co miesiąc, bo do tej pory robiłam to co dwa miesiące, bo wydawało mi się, że ja za mało książek czytam miesięcznie, żeby robić osobne podsumowania z każdego miesiąca. No i taki mamy tego efekt, że teraz mam tutaj dwa miesiące Wam do pokazania. Posiłkuję się tutaj listą na telefonie, bo duża część z tych książek yy, słuchałam w formie audio. Także mm, zacznijmy od trzech książek Catherine Croft, yy, czyli to są thrillery psychologiczne yy, i może jakoś tak ogólnie razem je podsumuję. Czyli mamy tutaj Nie ufaj nikomu, Córeczka i Nie pozwól mu odejść. I z tych trzech zdecydowanie Córeczka najbardziej mi się podobała i to jest też chyba najbardziej e, znana książka tej autorki. E, I ona opowiada o po prostu kobiecie, która przed laty mm, straciła córkę, po prostu zaginęła, ktoś ją porwał, uprowadził, nie ma. I mija tam, nie wiem, osiemnaście lat czy coś takiego i do tej kobiety przychodzi dziewczyna, która mówi, że jest jej córką. No i tak się tutaj rozpoczyna mm, cała ta historia, ale nie jest to takie oczywiste, jak się może wydawać na pierwszy punkt widzenia, w sensie na pierwszy rzut oka, i jakby historia jest też trochę zaskakująca. Natomiast Nie ufaj nikomu chyba podobało mi się najmniej, jeżeli dobrze pamiętam. To była historia, w której facet popełnia samobójstwo, a wcześniej e, zabija jakąś dziewczynę i żona tego faceta po kilku latach dowiaduje się, że to nie było samobójstwo. Coś ten deseń. W każdym razie tutaj ta książka zdecydowanie podobała mi się najmniej. A Nie pozwól mu odejść to było chyba o tym, że jakiś młody chłopiec utonął i jego mama mm, po jakichś dwóch latach czy coś takiego zaczynała dostawać jakieś es em esy Z informacją, że to wtedy nie był wypadek i tak dalej, no i próbuje się dowiedzieć, o co tam chodziło. Także tyle w skrócie. Generalnie wszystkie i tak były fajne i ciekawe, natomiast jeśli miałabym wyróżnić jakąś najlepszą, no to to byłaby Córeczka, a najgorsza Nie ufaj nikomu. I dalej mam tutaj już książki <laughs> fizyczne, czyli całą trylogię Okrutnego Księcia, e, czyli Okrutny Książę, Królowa Niczego i Zły Król. Chyba mam nie po kolei, chyba tak to powinno być. Ehm, to jest dość znana seria, więc chyba nie muszę Wam zbyt wiele o niej mówić, no ale tak, żeby powiedzieć chociaż dwa zdania, to mamy tutaj historię dziewczyny, która zostaje, właściwie nie dziewczyny, tylko w sumie dwóch, w zasadzie trzech sióstr, które y, za młodu zostają porwane do krainy elfów y, i tam też się wychowują. Y, no i tam po jakichś kilku latach w zasadzie zaczyna się jakby ta przygoda. I nie wiem, co w sumie tutaj więcej powiedzieć, żeby nie zdradzić y, fabuły. Dość ciekawa seria. No wiadomo, jest taka mocno młodzieżowa, yy, ale mimo wszystko zaskoczyła mnie w kilku momentach. Nie spodziewałam się takiego jakby rozwiązania niektórych sytuacji, więc yy, naprawdę, jeśli lubicie takie, yy, takie książki, to polecam. Czekajcie, czy znowu mam nie po kolei? Ja nie wiem, jak to idzie po kolei. W każdym razie teraz chyba jest dobrze. <laughs> Dalej, co ja tu czytałam? Um, a, dalej mam dwie e, książki kryminalne. Kurczę, czekajcie, bo tu mam same tytuły, ja nie pamiętam autorów. <laughs> Muszę wejść na Goodreadsa. W ogóle zapraszam na mojego Goodreadsa, bo ostatnio jakby bardziej tam, może nie udzielam się, bo nie piszę jakiejś recenzji, ale wiecie, update'uję przynajmniej co czytam i tak dalej. E, więc e, podam wam gdzieś tutaj, jak się nazywam. Dalej mam dwa kryminały autorstwa M M P R. E, wydaje mi się, że to jest polski autor, bo jakby akcja tych kryminałów dzieje się gdzieś tam w Warszawie, ale nazwisko nie brzmi polsko. W każdym razie to jest seria z podkomisarzem Robertem Lwem i pierwszy tom nazywał się sześćset dwadzieścia dziewięć kości, a drugi Gdy nikt nie patrzy. I naprawdę bardzo mi się podobała ta seria. Mm, przede wszystkim była tutaj ciekawa ta zagadka kryminalna, bo y, ten pierwszy tom, czyli sześćset dwadzieścia dziewięć kości, zaczyna się, że w jakimś tam domku, na jakimś zadupiu, chyba w Bieszczadach, e, jakaś chyba wycieczka szkolna znajduje e, po prostu kości e, i do każdej kości był jakby jakiś zeszyt z historią danej osoby, do której ta kość należała, z tego co pamiętam. E, no i tak się zaczyna historia właśnie, w której głównym bohaterem jest podkomisarz Robert Lew. E, nie wiem, czy będzie kontynuacja. Chciałabym, bo Mnie zaciekawiła ta seria i nie pogardziłabym trzecim tomem, no ale e, zobaczymy. Dalej mam tutaj coś, co przeczytałam już. Nie przesłuchałam, tylko przeczytałam, a męczyłam się z tym niemiłosiernie. Jest to Lolita. Och, nie wiem, e, czy mam tutaj coś więcej powiedzieć, bo był gdzieś reading vlog, wam podlinkuję, e, w którym mówiłam jakby te odczucia, jakie tutaj mam co do Lolity Władimira Nabokowa, bo historia tutaj mi się podobała. O ile oczywiście mówię podobała w cudzysłowie, no bo mamy tutaj okropną, obrzydliwą historię, no pedofila, no inaczej tego nie, nie można nazwać, ale jakby ona była w jakimś tam stopniu ciekawa i jakby pod tym względem było ok, natomiast sposób, w jaki ta książka jest napisana, no nie, nie, po prostu nie byłam w stanie tego czytać i czytałam to kilka miesięcy, e, ale cieszę się, że w końcu mi się to udało i, i nie chcę nigdy więcej wracać do tej książki. Dalej przeczytałam dwa tomy kryminałów medycznych, ale fizycznie mam tylko mm, tom drugi, czyli Zamieć, a tom pierwszy nazywał się Przejdź przez wodę, krocz przez ogień. To jest y, autorstwa Christiana Unge, Unga. Mm, I tu mamy, mm, zresztą o tym też był vlog, chyba ten sam co Lolita. E, I e, no tutaj mamy kryminał medyczny, głównym bohater, główną bohaterką jest y, lekarka Tekla, y, która pracuje w Nasorze w szpitalu w Sztokholmie i, i ma różne przygody. E, to była moja w ogóle pierwsza styczność z kryminałem medycznym i ja w ogóle nie znam się na medycynie, więc trochę się bałam, że jakby przytłoczy mnie ta ilość jakichś tutaj medycznych rzeczy, ale nie było tak. I było w miarę spoko. Zdecydowanie ten tom podobał mi się bardziej niż pierwszy, one są w ogóle ze sobą niepowiązane, no poza tym tylko tą główną bohaterką, więc może opowiem Wam o tym, bo tutaj mamy mm, taką sytuację, że do szpitala trafia dwóch mężczyzn poszkodowanych w wypadku e, i e, potem do jednego z tych mężczyzn przychodzi kobieta z małym dzieckiem i na oczach wszystkich i tego dziecka, i lekarzy dźga tego mężczyznę i ten mężczyzna umiera. I tak się zaczyna historia i właśnie ta Tekla próbuje też dowiedzieć się tak trochę na własną rękę, takie własne śledztwo prowadzi i próbuje się dowiedzieć, o co chodzi. Przede wszystkim jakby żal jest jej tego chłopca, który Stracił ojca, bo matka zwariowała i go zabiła na oczach tego dziecka. No, dramat. <laughs> I tutaj poznajemy tą historię e, właśnie Tekli równolegle z przeszłością tej e, kobiety. W sensie, wiecie, raz jest rozdział taki, raz, raz taki. Z jednej strony mamy teraźniejszość, a z drugiej przeszłość właśnie tamtej kobiety, tego mężczyzny, który został zamordowany i ich dziecka. Także, mm, także no. <laughs> Dalej, przechodzimy już chyba do czerwca. Mm, I mamy tutaj książki, które przeczytałam na maratonie z literaturą dziecięcą, więc tylko Wam tak na szybko je pokażę i powiem, co to było, czyli był to Comic Switch, był to Kubuś Puchatek, obie części, był to Tajemniczy Ogród, Mała Księżniczka i Szatan z siódmej klasy. E, natomiast jeśli chcecie więcej posłuchać o tym, to e, zapraszam Was do reading vloga. Dalej mam też całą serię, którą poznałam właśnie w czerwcu i jest to Czas Żniw. Też oczywiście jest nie po kolei ułożony. O, <laughs> teraz jest już lepiej, czyli przeczytałam trzy pierwsze tomy plus ten dodatek, czyli tom trzy i pół. Eee, I co? Podobała mi się ta seria. Ja ją też w większości słuchałam w audiobooku, bo jest też na Storytelu. Właściwie te na Storytelu te audiobooki pojawiały się równolegle z tym, jak ja to czytałam, bo pojawiła się, pojawił się pierwszy tom, to zaczęłam go słuchać, potem sobie kupiłam, kupiłam drugi tom, ale nie mogłam się wciągnąć i potem zobaczyłam, że o, pojawił się drugi tom, to zaczęłam słuchać i potem tak samo z trzecim, bo o wiele łatwiej mi się tej serii słuchało niż ją czytało, bo ciężko było mi się w nią wciągnąć, ale zresztą żaliłam Wam się o tym w, we vlogu. Także e, co? Polecam Wam tą serię, myślę, że na pewno ją znacie. Jeśli miałabym powiedzieć jakieś dwa, trzy słowa o fabule, to mamy tutaj świat, w którym istnieją jasnowidze, e, różni rodzaje tych jasnowidzów, no ale generalnie po prostu ludzie, którzy mają różne takie nadprzyrodzone zdolności i oni są tak trochę napiętnowani w społeczeństwie i właśnie główna bohaterka Paige jest takim jasnowidzem i e, popełnia ona przestępstwo na samym początku książki i trafia do, mm, do takiej kolonii karnej, w której w sumie dowiaduje się, że w zasadzie wszystko, co myślała o tym świecie, było kłamstwem i w zasadzie e, no, jest jakby dużo rzeczy, o których po prostu nie wiedziała. Generalnie bardzo fajna historia. No i tak mniej więcej e, przedstawia się taki krótki zarys fabuły pierwszego tomu, bo oczywiście tego, co dzieje się dalej, Nie będę Wam zdradzać, co ja dalej tutaj mam. Aha, mam też kolejną serię kryminałów, tym razem Małgorzaty, Małgorzaty Rogali. Jest to seria z Agatą Górską i Sławkiem Tomczykiem, czyli parą policjantów. I przesłuchałam, zaraz Wam powiem ile tomów. Po kolei była to Zapłata, Dobra Matka, Ważka, Zastrzyk Śmierci, Grzech Zaniechania, Punkt Widzenia, czyli sześć. Teraz jestem na siódmym, a generalnie jest ich osiem. To są takie książki, które z jednej strony nie są jakieś wybitne, bo ja je mniej więcej chyba wszystkie tomy oceniałam na trzy gwiazdki, czyli takie spoko, ale szału nie ma. Natomiast jest coś w nich, że ja mimo wszystko wracam do tej serii i słucham kolejnego i kolejnego tomu. Są też takie przyjemne do słuchania, jak coś sobie robię, coś sobie sprzątam, czy wieczorem, jak chcę zasnąć, więc takie niezbyt wymagające. No, ale chyba nie ma sensu, żebym wam tutaj opisywała każdy tom po kolei i co się w nim dzieje, bo no, nieważne. <laughs> Po prostu spoko, spoko, spoko seria. E, co dalej mam? Tutaj mam książkę, wyjątkowo nie audiobook. <laughs> E, I są to Pestki Anny Ciarkowskiej. I jeśli miałabym tak wybrać najlepszą książkę tego miesiąca, to chyba byłoby to właśnie to. E, mam tutaj też całkiem sporo znaczników, chociaż stwierdziłam już potem pod koniec, że to nie ma sensu zaznaczanie czegokolwiek, bo chciałam zaznaczyć każdą stronę. <laughs> Ta książka jakiś czas już na mojej półce była, bo ja ją kupiłam zaraz po premierze, która była w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Natomiast wtedy zaczęłam to czytać, ale nie skończyłam. I teraz stwierdziłam, że do tego wrócę i przeczytam od początku. I to po prostu, o Jezu, to jest cudowne. Tu mamy, e, to jest w takiej formie luźnych zapisków, jakichś myśli mm, e, głównej bohaterki, która mm, kiedy zaczyna się książka, jest małą dziewczynką i razem z kolejnymi stronami ona sobie powoli dorasta. E, tutaj z tyłu jest porównanie do Szklanego Klosza Sylwii Plath i zdecydowanie mogę z tym porównaniem się zgodzić, e, bo jest to no, dość taka smutna książka i e, jest w niej trochę takiego bólu i niezrozumienia. E, bardzo trafny ma mm, tutaj wstęp, taki jakby prolog, więc może Wam go przeczytam. Nie przesadzaj, nie histeryzuj, nie płacz, to nie wypada, tak nie można. Wszystkiego, co wiem o moim życiu, dowiedziałam się od innych. Świat składa się ze słów, które do mnie powiedzieliście. Gdybym tu i teraz rozpadła się na tysiąc części, stałabym się zbiorem głosów, które mówią mi, jak żyć. Wyobraźcie sobie, że każde słowo ma swój ciężar. Ile waży to, co do mnie dziś powiedzieliście? I każdy jakby podrozdział rozpoczyna się od jakiegoś zdania, które ktoś do e, bohaterki mówi i Mamy tutaj na przykład takie rzeczy jak e, urodziłam dzikie dziecko, jak będziesz duża, to zrozumiesz, podziękuj ładnie, ja za tobą pukać nie będę, nie udawaj, to nie koniec świata, bo cię oddam, ludzie patrzą, ale mi wstyd, chłopcy już tak mają, co z ciebie wyrośnie, co wy tam wiecie o życiu, mm, czyli tego typu rzeczy e, bardzo toksyczne i krzywdzące, które często dorośli mówią do dzieci. Mm, nie płacz, przesadzasz, na co ty czekasz, przestań histeryzować, jesteś jeszcze smarkulą, jakie ty możesz mieć dziecko problemy, mm, co ty znowu wymyślasz, sama tego chciałaś, nikt cię nie będzie chciał, nie on pierwszy, nie ostatni, co jest z tobą nie tak, inni mają gorzej, lecz się, zajmij się czymś, ogarnij się, wszystkich zawiedziesz, zrób coś ze sobą, po prostu o tym nie myśl, to weź się zabij. Dlaczego nic nie powiedziałaś? No. Jeżeli czytaliście tą książkę albo znacie inne w tym klimacie, to możecie mi polecić, bo ja po prostu odkryłam, że takie książki to jest coś dla mnie. I tutaj y, widziałam też y, reklamę innej książki tej autorki. Muszę ją koniecznie kupić. Nie wiem, czy ona będzie tak samo dobra, ale po tej książce naprawdę zakochałam się w tej autorce. I trochę też na fali tej książki stwierdziłam, że przeczytam sobie Mleko i miód Rupi Kaur. To jest trochę inacz, inna, inna rzecz, bo tutaj mamy, tutaj mamy wiersze. Natomiast yy, wiedziałam, że one są w klimacie właśnie takim smutnym, więc stwierdziłam, że no idealne. I zobaczcie, ile mam znaczników. Nie wiem, czy to widać, <laughs> ale jest ich yy, trochę. I tak, wydaje mi się, że ja to już kiedyś czytałam, albo przynajmniej tak wybiórkowo niektóre wiersze, ale teraz po prostu przeczytałam to tak od deski do deski. Dosłownie mi to zajęło może godzinę, ale no sam fakt tego, że zaznaczyłam tutaj tak dużo wierszy, znaczy, że były one trafione. Kolejną książką, jaką przeczytałam, była e, Rewizja Remigiusza Mroza, czyli trzeci tom Chyłki. E, trochę zmienił ten tom moją ocenę i moje postrzeganie Chyłki, bo już myślałam, że się poddam i że już nigdy nie wrócę do tej serii, ale jakoś sięgnęłam potem po ten tom z niewiadomych przyczyn, nie wiem, co mną kierowało, ale sięgnęłam po niego i e, zdecydowanie lepiej teraz oceniam tą serię po tym tomie. Nie, nie wykluczam w przyszłości, że sięgnę po kolejne tomy, mam jeszcze e, dwa kolejne, także e, całkiem możliwe, że je kiedyś przeczytam. A tu jest zakładka Damiana, który od y, chyba dwóch lat nie skończył tej książki. No.
<laughs> Dalej mam kolejny kryminał, e, czyli Ruth Ware pod kluczem i to, to też była bardzo dobra książka, oceniłam ją też na pięć gwiazdek e, i była cudowna, miała cudowny klimat. Mamy tutaj historię dziewczyny, która mm, zostaje opiekunką do dzieci w takim dużym domu na pustkowiu i właśnie tam y, sama została, rodzice tych dzieci wyjechali i ona została tam sama z dwójką małych dziewczynek i nie, trójką małych dziewczynek. Kurczę, nie wiem, czy to najmłodsze dziecko było dziewczynką czy chłopcem, nie pamiętam, no ale nieważne. W każdym razie jedno było takie malutkie, malutkie, a były dwie dziewczynki. Nieważne, Jezu, czy wiek tych dzieci ma znaczenie? Nie ma. W każdym razie mamy tutaj super klimat takiego starego, nawiedzonego domu. Powiem wam, że ja się bałam, jak to czytałam. I były takie momenty, niektóre to miałam aż ciary. A ja, no ja jestem taka, że szybko i łatwo mnie przestraszyć, więc na przykład nie czytam horrorów, nie oglądam horrorów, więc yy, być może dla was to nie będzie straszne, ale dla mnie było. Ale jakby oceniam to na plus, bo to dało super klimat. Yy, no, generalnie, tak czego jeszcze nie powiedziałam o tej historii, to zaczyna się tak, że yy, ta dziewczyna yy, została jakby oskarżona o morderstwo jednego z tych dzieci i jakby ona opowiada nam tą historię, właściwie nie nam, tylko prawnikowi, no ale wiecie, o co chodzi. E, bardzo fajna i muszę koniecznie sięgnąć po mm, tą drugą książkę tej autorki, e, która niedawno w Polsce wyszła. E, co my tutaj dalej mamy? Tak, krótkie odpowiedzi na wielkie pytania Stephena Hawkinga. Tą książkę też y, męczyłam dość długi czas, natomiast y, nie z tego względu, że ona mi się nie podobała, po prostu na czytanie takiej popularno-naukowej książki Stephena Hawkinga trzeba mieć otwarty umysł i nie być, wiecie, zmęczonym i tak dalej, tylko no jednak to się czyta, żeby czegoś się dowiedzieć i czegoś się nauczyć. Um, więc y, po prostu nie zawsze miałam na nią ochotę, ale tak, mam tutaj nawet kilka znaczników, kilka fajnych fragmentów zaznaczonych. Dalej przejdę do młodzieżówek, które przeczytałam, które mogliście zobaczyć na ostatnim reading vlogu, bo był to tęczowy, queerowy maraton i przeczytałam na przykład Felixa, Felix Ever After Casey Calendar, powiedzmy, że tak to się czyta. I tą książkę też oceniłam na pięć gwiazdek, była cudowna i e, jeżeli jeszcze nie przeczytaliście Felixa, to bardzo, bardzo wam go polecam, bo ten klimat tutaj jest taki cudowny. E, no, generalnie mamy tutaj historię chłopca, który jest transpłciowy i nigdy nie był zakochany.
i chce się zakochać. A, i jeszcze ktoś mu wysyła anonimowo transfobiczne wiadomości. No, <laughs> tak się, tak się mniej więcej zarysowuje fabuła. E, przeczytałam też Red, White and Royal Blue Casey McQuiston. I to też jest dość popularna książka. Mamy tutaj historię mm, syna prezydentki Stanów Zjednoczonych i e, księcia, mm, księcia, księcia, no wiecie, Wielkiej Brytanii, e, którzy się nie lubią, ale są trochę zmuszeni pozostać w dobrych kontaktach ze względów, wiecie, P R-owych, wizerunkowych. No i tak to się staje, że się w sobie zakochują. E, I przeczytałam też Heart Comfort Weroniki Łodygi. E, tutaj mamy historię Artura, który chodzi do liceum i poznaje tam Janka. I w zasadzie to tyle. <laughs> I między nimi, jak można się domyślić, jakiś romans się nawiąże. To też była bardzo fajna. W sensie to, jakbym miała tak porównać, to jest taka, wiecie, fajna, rozrywkowa, lekka książka, natomiast tutaj już mamy jakieś trochę cięższe tematy trochę, e, ale też jest jakby bardzo fajna. Natomiast to jest taka typowa, wiecie, żeby poleżeć na plaży, pooglądać, pooglądać, poczytać i, i się pośmiać. E, dalej, e, kolejną młodzieżówkę, którą przeczytałam, to jest Playlist for the Dead autorstwa Michelle Falkoff. E, I mamy tutaj historię chłopaka, który popełnia samobójstwo, a swojemu przyjacielowi zostawia właśnie playlistę z dopiskiem posłuchaj, a zrozumiesz. Mm. No i ten przyjaciel próbuje tak jakoś trochę pozbierać się po tym, e, po tym samobójstwie tego przyjaciela i, i próbuje też <laughs> dowiedzieć się, o co chodzi i co, co się stało przed jego śmiercią i co do tego doprowadziło i tak dalej. E, całkiem spoko. No, jakby tematyka fajna, lubię, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, bardzo lubię <laughs> taką tematykę. Natomiast y, wykonanie troszkę gorsze, ale jakby mimo wszystko spoko. Króciutka książka, więc szybko, ci, szybko się ją czytało. Em, czy to wszystko? Nie, jeszcze nie. <laughs> Dalej mam trzy albo nie, cztery. Cztery thrillery Sary Edenzil. Mm, czyli Milczące dziecko, Jedyne dziecko, Morderczyni i Śmiertelne kłamstwa. E, I też jakbym miała tutaj powiedzieć, który był najlepszy, który najgorszy, to e, chyba Milczące dziecko najlepsze. I to też jest chyba taka najbardziej popularna jej książka. A najgorsze w sumie nie wiem, które najgorsze. Jeśli chodzi o Milczące dziecko, to mamy tutaj historię kobiety, która przed laty straciła swojego synka w w powodzi, która była w mieście. To znaczy nie znaleziono ciała tego synka, natomiast wszyscy są przekonani, że on wtedy po prostu zginął. I po latach y, po prostu znajduje policja jakiegoś błąkającego się nastolatka i e, no i kobieta y, jakby dowiaduje się, że to jest jej dziecko, tylko że ono nic nie mówi. <laughs> No i teraz próbują się wszyscy dowiedzieć, co się stało, kto go porwał, gdzie był i tak dalej, i tak dalej. Bardzo lubię też właśnie tematykę porwań i uprowadzeń, zwłaszcza dzieci. To też brzmi strasznie, ale wiecie, <laughs> lubię takie klimaty w książkach. E, dalej mam Jedyne dziecko, Sarah Denzil również. Um, I tutaj mamy... Co to była za książka? A, dobra. Y, trochę mi się <laughs> te książki mylą, która była która. Natomiast Jedyne dziecko była o tym, że nastolatka popełniła samobójstwo. To znaczy wszyscy myślą, że to było samobójstwo. No i teraz jej matka próbuje trochę się z tym uporać, dowiedzieć się, co się stało, dlaczego jej córka popełniła samobójstwo i czy w ogóle popełniła samobójstwo, czy może ktoś ją zabił i tak dalej. Eee... Tutaj to była taka najmniej thrillerowa książka. W sensie, wiecie, najmniej było jakichś, wiecie, zaskoczeń, różnych takich rzeczy, a tu była mocno taka psychologiczna właśnie odnośnie tego samobójstwa i tak dalej. I no, była ciężka, ale też fajna. <laughs> Morderczyni natomiast była o szpitalu psychiatrycznym, gdzie główna bohaterka była pielęgniarką i w tym szpitalu przebywała e, dziewczyna młoda, która została skazana za zabójstwo jakiejś pewnej małej dziewczynki. I ta pielęgniarka zaprzyjaźnia się z tą skazaną dziewczyną i próbuje się dowiedzieć jakby co się stało. No i tutaj mamy też różne tajemnice z przeszłości i tak dalej, zresztą jak w praktycznie każdym y, thrillerze. Mm, I ostatni thriller tej autorki to było Śmiertelne kłamstwa. Mm, I tutaj była historia dwóch sióstr, które, mm, które straciły ze sobą kontakt i po latach wracają do rodzinnego miasteczka po tym, jak y, umiera ich mama. I w przeszłości w ich miasteczku zaginął ich wspólny przyjaciel. I jedna z sióstr myśli, że ta druga siostra miała coś z tym wspólnego. I jakby tutaj też poznajemy sobie historię jednocześnie mm, z punktu widzenia jednej siostry poznajemy teraźniejszość, a z punktu widzenia drugiej siostry poznajemy przeszłość. I to tak fajnie się łączy. E, I ostatnia chyba książka na Dzisiaj. E, to jest powrót Katrin Croft. E, już o trzech książkach tej autorki Wam mówiłam na początku, bo je przeczytałam w maju, a powrót przeczytałam, właściwie przesłuchałam ostatnio. I to była chyba zdecydowanie najsłabsza książka tej autorki. E, mamy tutaj historię kobiety, która opuściła swoją rodzinę, swoją nowonarodzoną córeczkę i męża i po dwóch latach mm, powraca i próbuje jakoś z tą rodziną się pogodzić i, e, i mieć znowu kontakt przede wszystkim ze swoją małą córeczką. I tutaj też jakby mm, było najmniej jakichś takich zaskoczeń i takich, wiecie, thrillerowo-tajemniczych rzeczy, a bardziej takich po prostu psychologicznych, że to po prostu było smutne, w sensie smutne właśnie, bo tutaj też jednocześnie poznajemy teraźniejszość i też przeszłość tamtej bohaterki i to, co skłoniło ją do tego, żeby takiego kroku się podjąć. I też dość ważny temat ta książka porusza, jakim jest depresja poporodowa. Okej, jeszcze takie tutaj ostatnie spojrzenie na Goodreadsa, ale to chyba naprawdę koniec. Wow, doszliśmy do końca. E, dajcie znać, czy dotrwaliście do końca przede wszystkim. No i po drugie, czy czytaliście którąś z tych książek, które Wam tutaj pokazałam. Jeśli tak, to napis-, napiszcie koniecznie, co o niej myślicie. E, no i co? Do zobaczenia już w kolejnym filmiku, także buziaczki. Pa!